Czy to, jak umieramy, ma znaczenie? Czy śmierć, jakość śmierci może mieć znaczenie dla ludzi, którzy zostają? Jak widzimy po ostatnich wydarzeniach związanych z katastrofą smoleńską, jakość śmierci ma bardzo ważne, wielkie znaczenie dla potomnych, dla tych, co zostają. To, jak człowiek umarł, czy bohatersko, czy podczas służby, czy dla jakiejś sprawy, może wywrzeć nieopisany wręcz, czy nieprzewidywany skutek na żyjących. Nikt się nie spodziewał, że Polacy mają w sobie jeszcze takie pokłady poświęcenia, patriotyzmu, wspólnoty, że z motłochu możemy stać się znowu narodem, społeczeństwem, które ma wspólne wartości, które widzi w sobie jakieś braterstwo, jakąś chęć walczenia dla wspólnej sprawy. I to zrodziła jedna śmierć. Apostoł Paweł, kiedy siedzi w więzieniu i kiedy jemu grozi śmierć, tak ocenia swoje życie, które nawet w więzieniu przepełnione, wypełnione jest świadectwem, odważnym świadectwem dla Chrystusa, ale które jest w cieniu grożącej mu śmierci. Według oczekiwania i nadziei mojej, że w niczym nie będę zawstydzony, lecz że przez śmiałe wystąpienie, jak zawsze, tak i teraz, uwielbiony będzie Chrystus w ciele moim. I tu uwaga. Czy to przez życie, czy przez śmierć. Czy Chrystus będzie uwielbiony w ciele moim? Nad tym się Paweł zastanawia. On tego najgoręcej w świecie pragnie, aby Chrystus był uwielbiony w jego ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Warto w ten sposób spojrzeć na śmierć. Ona nie jest tylko tragicznym wydarzeniem. Ona nie jest czymś przypadkowym czy bezsensownym. Kiedy wróbel spada i umiera, Bóg Ojciec o tym wie. Czym bardziej cenni jesteśmy my w Jego oczach, o ile bardziej my jesteśmy cenni w Jego oczach, czyli kiedy gaśnie nasze życie, nie jest to przypadkowe, nie jest to bezsensowne. Dalej pojawia się pytanie, czy my mamy wpływ na naszą śmierć?
Dzisiaj lansuje się dobrą śmierć, czyli tak zwaną eutanazję. Ta dobra śmierć polega na tym, że kiedy mnożą się przede mną, piętrzą jakieś trudności, cierpienie, ból, choroba, to niech mnie ktoś zabije. Ciekawe, że na Zachodzie dzisiaj w kulturze dekadenckiej nie pojawia się już ten problem tylko w odniesieniu do ludzi cierpiących, których, dla których nie ma szans na wyzdrowienie, ale ludzi starych, którzy już są trochę niedołężni, boją się tych cierpień, które mogą potencjalnie nadejść, którzy już nie mogą czerpać pełną garścią z uroków życia i jeżdżą do Szwajcarii, do doktora e, śmierć i tam proszą, płacą za to ciężkie pieniądze, żeby on ich ładnie, grzecznie, miło, bezboleśnie wyprowadził na tamten świat. To jest dobra śmierć, która zaczyna być coraz bardziej popularna w naszym społeczeństwie. Nie chcemy widzieć cierpienia, nie chcemy widzieć choroby, nie chcemy też widzieć ludzi umierających dla idei, bo wpaja się nam, że życie jest najwyższą wartością. Oczywiście dla humanistów tak. Dla ludzi, dla których tylko człowiek jest końcem wszystkiego i początkiem, życie ludzkie może i ma najwyższą wartość. Ale dla nas, którzy wierzymy, że jesteśmy tu za sprawą Boga i dla sprawy Boga, śmierć, tak dla, jak i dla apostoła Pawła, powinna ma, mieć przede wszystkim ten wymiar, to pytanie, czy przez śmierć uwielbię Chrystusa? Twierdząca odpowiedź zależy po pierwsze od tego, jakiej jakości życie wiodę. Paweł mówi, czy przez życie, czy przez śmierć. On teraz uwielbia Chrystusa, dlatego też spodziewa się, że jego śmierć będzie kontynuacją tej drogi, tego procesu. Dlatego, by nasza śmierć miała sens, by dała jasny sygnał potomnym, nasze życie musi mieć sens. Musi być ten sens widoczny ludziom wokół. Jeśli czym więcej ludzi będzie wiedziało o sensie naszego życia, tym więcej ludzi właściwie zrozumie naszą śmierć. I nasza śmierć będzie dla nich przyczynkiem, podnietą, zachętą do tego, żeby swoje życie także kierować ku jedynemu, słusznemu celowi.